Zawiera te wszystkie składniki niezbędne do wzmocnienia włosów, skóry i paznokci w odpowiednio wysokich dawkach. Belista daje pewność, że nie zabraknie ani jednej substancji. Moim zdaniem nie ma nic lepszego na włosy, skórę i paznokcie. Nie da się zastąpić Belisty.
Raz, raz. Czy wszyscy słyszą? Wielki test darmowej pożyczki trwa. Sprawdź, jak to działa. Pierwsza pożyczka do tysiąca trzystu złotych całkowicie za darmo. W piętnaście minut pieniądze masz na koncie. Sam decydujesz, ile pożyczasz.
Ojejku, co tu się stało?
Vivus kropka p l. Pieniądze we właściwym czasie.
Hmm, muszę zadzwonić jak najszybciej po karetkę. O kurczę. Uff, tak strasznie się denerwuję. Co robić, co robić? No to jasne, dzwonić po karetkę. Jeden rok później. No pięknie. Jak się teraz na przykład obudzi, to jak my jej powiemy, co się stało z jej rodzicami? Ja to wiem. Uff. Ja również nie mam pomysłu, jakby jej to powiedzieć tak delikatnie, żeby ona się nie załamała. Mamy poważne kłopoty. Ale ona może się obudzić dopiero za rok. <laughs> Lepiej by było, jakby obudziła się jak najszybciej. No tak, ale nie mamy żadnej wymówki. A to nie my za... To nie my zrobiliśmy to. My nie mamy żadnego, no wiecie, takiego nakrycia, żeby jej nie zdenerwować. O. Chyba się budzi. Mamy kłopoty. Co się dzieje? Gdzie ja jestem? Aha, w szpitalu. Idź po doktora Kreo, Kleo. Już. Już jestem. Mydełko się zrobione, więc możecie zaprowadzić tą słodką kotkę do, do, do domu. Tak. Więc możecie już się tam pozbierać i iść. Okej, wyjaśnicie mi wszystko po drodze. Na razie rozumiem tylko, że upadłam na deskę. Który mamy rok? Dalej ten sam. A ile spałam? Jeden dzień? Nie, jakby to powiedzieć, rok. To jest dwa tysiące czternasty.
Jak to? Co się przez to wydarzyło? Gdzie byliście na wakacjach? Ale w ogóle to gdzie są moi rodzice? No i padło to książerce pytanie. Dobra, to czekam na tam. Eee, właśnie. Ja też już muszę iść. Poczekam na ciebie tam. Eee, pa, pa. A, oczywiście nie chcą zamknąć.
To jest najlepsze.
No dobrze. Na pewno potem mi powiedzą, a teraz trochę się pozbieram. Kurde, jak my jej o tym powiemy? Przecież ona nigdy nas nie zrozumie. Zapadnie też w taki stan i się w końcu sama zlikwiduje. Okej, ja nie mam pomysłu. <gasps> Powiemy jej, że jej rodzice wyjechali do Chin, ale Chiny są bardzo daleko. No właśnie! Że wrócą dopiero za rok. A jak za rok nie wrócą? Oni w ogóle już nie wrócą. Już jestem, możemy iść. A tak w ogóle to gdzie są moi rodzice i gdzie jest moja jeszcze lepsza przyjaciółka niż wy? Wybaczcie. Wiecie, która? Daisy. A, tak, Daisy. Daisy wyjechała. Tak, wyjechała. Gdzie? Wróci za jakiś tydzień. Wyjechała chyba do Hiszpanii, tak? Czy do Włoch? Do Włoch. No. Hmm. Możesz nawet przez Skype'a z nią porozmawiać. A, dobra, to chodźmy do moich rodziców. Ale twoi rodzice też wyjechali. Jak to? Gdzie? Na rok do Chin. Czemu na rok do Chin? Nie wiedzieli, kiedy się obudzisz i po prostu się denerwowali. Ale czemu? Aha. Kiedy wrócę do żywych. No tak jakby. Dobra. Dobra, dziewczyna, ja sobie już poradzę. Wejdę tylko do domu, a wy możecie iść. Muszę chwilę sama przemyśleć niektóre sprawy. Jasne, jasne, rozumiemy cię świetnie. No, to pa. Pa. I życzę powodzenia. Uważaj na siebie. Na deski na drogach z gwoździami. No, ja też ci radzę uważać. I ja! Pa, pa! No dobra. Ja muszę się dowiedzieć, co się z nimi stało. Coś w tę dziewczynę nie wierzę. Rozmawiam z Daisy. Ała.
Okej, chyba rozmawiamy. Mm, mm. Cześć, Daisy. Cześć, Megan, już się obudziłaś. O, nie wiesz nawet, jaka jestem szczęśliwa. Daisy, coś się stało z moimi rodzicami? I a sama nie wiem, <laughs> gdzie wyjechali. Tak, mówiły mi, że pojechały do Chin na rok. Dobrze, że coś wymyśliły. Mówiłaś coś? Nie, nie, nie. Krótko wiem. No więc dobrze, ja wrócę za jakiś tydzień. Muszę kończyć, wiesz, bo mam tu jakiś, nie wiem, przed chwilą miałam zapłacić za lody, bo takie pyszne są tutaj. Z Włoszech. Okej, już idę. Okej, bo mi na mnie ten, czeka łódka. Okej, pa, pa. Pa.
Za długo siedzimy.
Ja wiem, co zrobię. Ona na pewno jest w to wszystko wtajemniczona. Przebiorę się za nią i powiem, że już wróciłam. Za nią oczywiście. No i one wszystko mi wyśpiewają, jakby do postaci Daisy. To nie będzie trudne. Jesteśmy tej samej rasy. Hmm. Więc idę do garderoby. Po godzinnym przebieraniu się i malowaniu.
W pobliżu moglibyśmy sobie.
Od dziś na kilka dni jestem Daisy. I dowiem się, co się z moimi rodzicami stało tak naprawdę. To moje przeznaczenie.